Ładny dzień na zbieranie muszek. No na przykład, no nie wiem, no to. Jajko, no i wylosuję. Mm, common. W sumie common może być. Oki, oki. Teraz on zbiera. Teraz wezmę tego. Uuu, takie jakieś giga jajko. Ja już, ja już tu zbierałem dużo, więc, więc ja już mam jakieś kwiatki. O, teraz idę na sam koniec. Idę na sam koniec i będę miał śnieżny kwiat. Uuu, brakuje mi tylko troszeczkę. Zbieramy te tutaj okreski. Te, te, te. Ile tu podróbek jest tych, tych malutkich pajączków. Takie jeszcze King Kongi, jaszczurka, jaszczurka, jaszczurka i jaszczurka. Okej, no to teraz tu. O, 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 nie zjadł do końca. O, o, i zaraz za siedemset. Więc chyba jakoś sell trzeba zrobić. Chcę je sprzedać to. To widać, po coś te są, są te robaszki. A można to jakieś maksy? A to jest chyba już maksymalne. Ale to, to się rośnie w ogóle? Rośnie. Zobacz, wiem, że rośnie. Jakbym mógł, to bym tak do miliarda zbierał. No. Nie będę kupował za jakieś robuxy. Za robuxy. Ja mam dwieście pięć w ogóle. Już nie muszę wydawać. Na jakieś... Tak, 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 tak. To, to muszka. O. I teraz idziemy sprzedać. I zaraz... O, musimy rozbudować dla naszych pająków portal. Musimy na to jajko uzbierać. O, mogę sobie przejść przez wodę. Nawet nie wiedziałam, że tu można pływać. Stać mnie od razu na to, a ja pierw legendary. Legendary. Legendarny spider? Nie wiem, czy to jest dobry zatrudni więcej kosztuje. O, ale szybko zbierasz, jesteś koks. A to, to inne to. Dobra, rozszerzę tutaj terytorium dla naszych pajączków. Cyk. No, aż wydam całą kasę. Ja bym chciał rozerwać to terytorium, żeby pajączki mogły wię- więcej. A najlepsze są pajęczyny, bo tam dopiero są rozwione te. Niech tutaj zbierają. Jak to? O. O, to powinno się je jeść, a nie <laughs> na, na barana je kłaść.
Ale to, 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 to tu można zbierać. O, to, to... Nie, o. No mu głupie wzory. No to się w ogóle nie respią te. O, nie, hehe. O, to właśnie mi się podobają te pająki. A, o. Takie, ale jak to jest piasek, to tam się nie respią niestety. Tam się nie respią. Bo tam, gdzie kaktusy, nie ma pająków. O, na ziemi też się respią? Ja nawet nie wiedziałam. Ale pewnie się... Nie, one szybciej na tych, na tych się respią. O, o! Ślicznie, to. I to jeszcze... O, dobra, re. To nie wiem. Ej, um, może być czerwony. Czerwony, czerwony. O, mi się tu nie mieszczą już te pajączki, Max. O. I do kolejnego świata idziemy. Teraz będzie zimowy. Winter. Teraz sprzedam. Uuu. A tam shop, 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 shop. Chodź, chodź, no chodź. Ja mam all home. A co to jest to? Idź. Wy, wychodź, no. Wychodź, no. Teraz szukamy, tu jest. No! Zabłądziłem! A, bo mój home to jest ten. Ale bogaty tam też. No ale słodko. O! Angel. Angel. Uuu, Angela. Tutaj za jednego rebirta. Ja bym chciał tego kota. Za jednego rebirta. Myślałam, że tu trzeba... O, home. A tu nawet pisze gdzieś twój dom. Ja się rozglądałam, gdzie mój dom. Okej. Nieważne. Tylko te tu pająki będą moje zbierać, to fajnie. Nie no, śnieg! One tam w śniegu się nie respią na sklepie. O, nie. O, nie, bałwan. Dobra, ja wezmę cyk. Pewnie się baguje, nie. Nie zbagowałem się. Nie zbagowałem. O, o cztery tysiące! Potrzeba. Dobra. Ominę to jajo, żeby przypadkowo, żeby znowu się nie przypadkowo nie kliknąć też za Robuxy, bo ja nie chcę. Tak mało pająków. To świat, gdzie się bardzo mało zarabia. No, bo wszystko pająki głupie zarabiają. Nawet ja nie wiem. O, o. Dżdżownica!
Nie będę jej na barana. Jedz ją, a nie. Pająki nie biorą ją na barana. Ja rozszerzam, bo tu się wolno strasznie zarabia. Rozszerzam. O. Nie tu było. Teraz niech pająki zbierają i zarabiają. Tak będzie najlepiej na to ich otwierać. Legendary. No to lepiej te legendary otworzyć. O, tysiąc. No na legendary extra coś. O. Dobra, już lepiej przejść do kolejnego świata niż otwierać to jej głupie jajko. Stoi tylko na drodze. Nie, nie. Nie będę takie coś kupywać. Robić przejść do kolejnego. Halo, no czemu? Proszę mi to, żeby było troszeczkę krótsze. Halo. Halo. Sprawdźmy, ile jest światów, bo mnie to ciekawi. O. Świat? O. Świat, świat. Gdzie są? O, wow. Jest to. Wow. O. Ale dużo kosztuje legend, no serio. Bardzo dużo teraz pajączki, o nie. Więc teraz już stworzę jeszcze na za to tysiąc, żeby mieć tańsze jajko, co nie? Wow, jakąś gość ma lawę. Typie, ty chyba sobie... Ja nie mam lawy. Raz tak. Raz tak mogłem zrobić, że sobie za tą lawę tysiąc i będę miał tańsze, co nie? No, tańsze. No i tak można zarabiać. Tak powolutku. No i teraz jeszcze cyk. Niech zarabia. Teraz po, pozbieram sobie moje paki. O, już? O, o nie. No tyle nam już nie starczyło, tyle. No serio, ja szybko zarabiam. Jeszcze o. A, a coś z pajączki jest. Słabo pracują. O, o, o. Chyba są zmęczone już, bo taki dzień pracy to jest, nie? O, um, o, o. Zebra, o, jeszcze to zbiorę. A jak to za ten tysiąc zebrałem? A to się, o! Rozwal, rozwalę to się chyba. O? Nie, nie rozwalę. Głupie by było, gdybym rozwalił. Gierka jest ciekawa. Ja tylko, bo tu przeszkadzają mi te troszeczkę. Te, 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 te bloki, żeby przypadkowo nie uderzyć jakiegoś i nie, nie otworzyć jakieś głupie przejście do innego labiryntu.
Tego... O! No jest! No tego się nie, <laughs> nie wiedziałem. O! No chodź. Coś mi tak słabo z tym idzie. Coś się baguje, ale otwieramy egg. Czekamy na jakieś... Super! No to chyba jakiś jest dobry. Ja już mam jednego super spidera. Ym, Okej. Okay. Ale się odrodziło, mnie przestraszyło. Jeszcze na jedne, jeszcze jedno. A nie, muszę się do kolejnego świata dostawać. O nie. Ja już sobie tak szybko nie poradzę tutaj. Będę musiał dwadzieścia cztery robuxy tu wydać. Będę musiał. Bo inaczej... No chyba nie wygram. Jakiś starter pack grzybów chyba mi się przyda. Coś głupiego. U góry. O. Nie będę nic kupywał takiego zbyt drogiego. O. A da się, a da się tu kliknąć sell i od razu ci tepie? Dobra, nie zbierajcie, zbierajcie. Na co wy czekacie? O, ha, ha! Aj, a się... To jest, to jest genialne. A jeśli by tak poszedł do drugiego świata, tak spróbuję, spróbuję, zobaczę, czy to możliwe. O, o, czemu tu nie chodzi? Ja idę, no halo, gościu. Zebrałeś? To ślicznie. One mają takie jakby swoje... O, gdzie... Już przestraszył ten ogień, bo myślałam, że coś się tam, nie wiem, dzieje po prostu. Coś mi tak mignęło. To był czyjś super spider. I B. A skins? Jakbym kliknął. O! A! O! A! A, jak już jakby co, to ja już mam jednego rebirtha zrobionego. Dwa rebirthy. Więc mogę sobie zrobić equip. Bo zapomniałam, że ja mam rebirthy, bo ja już dostałam. Ale nie pamiętam światów. Żadnego nie pamiętam. Żadnego. Equip? Jestem kotkiem, ale słodkie. O, będę pszczołą. Wow, o lol, a mój takie smutny ten skin, zobacz, o. A to jakieś odbłyski, a to, to, to kosztuje aż siedemset robuxów, ja tyle nie mam, więc się nie... Legendary Egg, tylko że odsunę się, bo żeby znowu nie wydać takich głupich... Ultra szczęście! To jest szczęście. Nie? Mówiłem, żeby nie wydać common egg. Właśnie. Bym, gdybym tam stał, to bym wydał na jakiś common egg. To jest słaba. Słaba.
Gdzie to? Gdzie to? <gasps> Ty zjadasz je? Dobrze. Teraz pszczółka je zjada i przynajmniej nie robi tak, że bierze ją na plecy, tylko ona teraz ją zjada. Zobacz. O, co? Tylko osiem to jakaś przecena w tej grze jest. Eee, pewnie trzeba będzie gdzieś... O, dobra, tu. O, dokładnie. Oświecimy. Już tu, wiesz? O, kwiat. O, i to już nie oświeci. Po co nam takie jakieś głupie? Te. Pokój, wiesz? To sobie dajcie spokój na jedno terytorium. Ale sprawdzimy, ile kosztuje ta kaska. Kaska. A co to są te miniaturkowe wersje? Nie wiem. Maska. Okay, maska, maska, maska. A co to? Kaska! A nie maska. A zobacz, to, to ten jad, jad, tak tańczył. Jad, jad, właśnie jad. O. Jaka maska fajna. O! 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 Aż tyle tysięcy? Ale to, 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 to jest do uzbierania, to w chwilę. Chwilę, na to mnie stać, na to siedem... siedem tysięcy. Ale to bym prawie wszystko wydał. Dlatego głupie. dwadzieścia cztery tylko robuxy dzisiaj chyba wydamy. dwadzieścia cztery, tak, dwadzieścia cztery. Jeszcze tylko dwadzieścia minut dzisiaj nagram, bo już mi się po prostu... Dobra, widzimy się. O, już myślałam, że otworzyłem to ubierz. A, ale kasiurka. Niech moje pajączki teraz zbierają, no pajączki.